Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale i na kolejnym odcinku ze zdrapek Lotto. Dzisiaj premiera nowej zdrapki za 5 zł, jaką jest Duużo Kasy, Duużo Kasy. I na dzisiaj przygotowałem cztery takie zdrapeczki za 5 zł. I no w sumie tu się nic nie różni od co my już drapali. Więc wygrywając liczby, twoje liczby mamy, ale sobie przeczytamy. I mam od zdrapeczki numerze 3 do zdrapeczki o numerze 6. Zdrapeczki 3 do 6. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak nam pójdzie. Zdrap całe pole gry, jeżeli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama jak z któraś z wygrywających liczb, wygrałeś, przypisują do niej kwotę. Znajdź plik pieniędzy i wygraj, przypisują do niego wygraną kwotę, znaczy się i wygrane sumują się. I zobaczmy, jak nam poszło. I wygrywające liczby to będzie 35, ósemeczka, 18 i trójeczka. I mamy 19, szósteczka, siódemeczka, 27, 33, jedyneczka, dwójeczka, 21, 29 i 35. No niestety, a mamy 35, mamy wygraną. Mamy wygraną zapewne 5 zł, ale przekonajmy się i mamy 5 zł zwrocik. I przekonajmy się kontrolne, czy gdzie tu mamy je. Tu mamy 3 razy D 5 zł. Dobra. Mamy 5 zł wygraną. Następna zdrapeczka o numerze 4. Szybciutko. Mamy wygrywające 24. Fajnie się drapieją. 20, 31, 35. I mamy tak 19, trójeczka, 29, 23, 11, dziewiąteczka, 36, 6, 21 i jedyneczka. I mamy przegrane 3. Pewnie tu gdzieś.
Nie, tutaj nie ma, tu pewnie gdzieś. O, jest, mamy. Trzy różne PM. Mamy przegraną. Zdrapeczka następna o numerze 5. Jeszcze zobaczymy sobie stopnie wygranych, jest 10. Jeszcze 200 tysięcy. Ok. Lecimy. Dwójeczka, 18, 24, 31, 19, 26, 8, 21, 27, dziewiąteczka prawie, trójeczka, dwunastka, jedenastka i 29. No niestety mamy przegraną. Jeszcze zobaczymy kontrolne. Tak jest. FJ mamy różne. I ostatnia zdrapeczka o numerze 6. Wygrywające liczby 18, ósemeczka, siódemeczka, dwunastka. I mamy 30, 27, 24, 14, 17, czwórka, szóstka, 33, 20 i 9. I niestety mamy chyba przegraną. No nic, zwrocik mamy 5 zł. Ale dobre, chociaż i tyle. Tak jest, mamy P, O, P, czyli różne. Mamy jedną tylko wygraną, 3 razy D, 5 zł. No nic. No nic, ważne, że coś wpadło na premierę. No i cóż mogę Wam życzyć? Życzę Wam wysokich wygranych, udanego, szczęśliwego dnia i do następnego odcinka. Cześć, trzymajcie się. A, i nie zapomnijcie zostawić łapeczek i suba.